Kolejny film z, z nowej serii porównań, myślę, że ciekawej, czyli porównanie budowy sekatorów. Pod spodem mamy osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro, a u góry bardzo popularny G zero cztery. I to, co chciałem Wam pokazać, to to, że sekator, który jest ponad dwa razy tańszy od G zero cztery, konstrukcyjnie jest lepszy i ma wyeliminowany tutaj problem, który często użytkownikom G zero cztery się zdarza, bo najwięcej takich trafia na serwis, że pęka śruba, która trzyma przeciwostrze. Tutaj możecie zobaczyć, jest tak, takie wybrzuszenie i nawet widać, bo wtedy jak ona pęknie, przeciwostrze zaczyna prężyć nam tutaj na... O, jedną ręką tak nie zrobię. Tutaj nam pręży na korpus, no i tam korpus się wygina z czasem i tryby się źle zazębiają. Jak tu siedzi ostrze? Widać, że jest, mamy tutaj spory luz z jednej i z drugiej strony. Tak? I przeciwostrze wchodzi, powiedzmy, że połowa przeciwostrza jest zagłębiona w korpusie. Dodatkowo korpus kończy się tutaj wcześniej, tak, tu jeszcze tu jest taka podfrezowana przestrzeń. A zobaczcie, jak to wygląda w osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro. Korpus jest tutaj do samego końca. Luzu tu, no tutaj jest akurat teraz tu do przeciwostrza, ale z drugiej strony nie ma takiego luzu, już tego śrubokrętu nie włożę. Tak jak tutaj mogłem włożyć go o, spokojnie w G zero cztery z jednej i z drugiej strony. Tutaj już tego nie ma. No i przeciwostrze, powiedzmy, że e, dwie trzecie są tutaj zagłębione w korpusie. Głębiej siedzi, głębiej jest osadzone niż w przypadku G zero cztery. O, tutaj widać, tak. A tu, tu ledwo co. I co to zmienia? Zmienia to bardzo dużo, bo w momencie, kiedy poluzuje nam się ta śruba w trakcie pracy, korpus, przeciwostrze w korpusie siedzi ciasno i nie będzie żadnych uszkodzeń związanych z przeciążeniem tego sekatora, takie jak robią się w G zero cztery. Także tutaj no mówię, ten, ten Pro jest nowszym modelem i jest to poprawione, tak? Mówię, to, to samo to, że siedzi ciaśniej, siedzi głębiej. Tutaj mamy, mamy jeszcze ten, to się tak wydaje, ale kawałek tego korpusu to już jest, już jest dodatkowe wsparcie dla tego przeciwostrza i tutaj jest to mocniejsze. Nie mam, nie, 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 nie naszykowałem sobie tutaj do filmu, nie mam pod ręką, ale ten grzebień, który mamy w G zero cztery, tak, Tutaj pokażę na przykładzie innego sekatora. O, mówię o tym elemencie. Jest, jest <laughs> w modelu osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro, ma, ma grubsze frezy. Te, więc też jest bardziej jakby, no na pewno będzie wytrzymalszy, mniejsze ryzyko, że się coś zetnie niż w przypadku G zero cztery, więc sekator pozornie gorszy, bo, bo dużo tańszy. Okazuje się, że konstrukcyjnie jest lepiej rozwiązany i tutaj w nim nie będzie ryzyka tak dużego ryzyka uszkodzeń jak w przypadku G zero cztery. O, jeszcze pokażę może z drugiej strony. No wszystko jest, jest e, tak samo. To no, nie jest identyczne, ale zasada działania taka sama. Tu w G zero cztery kabelek od ochrony palca, który o, często nawet w nowych e, się odrywa, bo jest słabo przylutowany. Tak to wygląda. No G zero cztery e, wiadomo, jest dużo lżejszy i, i dużo szybszy. No ale jednak powiem wam, że <laughs> to, że, że ten osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro będzie wytrzymalszy, no to, to trochę teraz moim zdaniem bardziej za nim przemawia. No bo ta szybkość, no szybkość jest ważna, ale też żeby nic się nie stało. A tak jak mówię, o, oba, oba tną gałęzie o podobnej średnicy, no G zero cztery troszeczkę profil ostro pozwala na powiedzmy pół centymetra grubszą gałąź w włożenie. No ale osiemdziesiąt sześć zero pięć Pro obcina gałęzie czterocentymetrowe, co już jest wystarczające, bo zazwyczaj takich gałęzi gdzieś tam sporadycznie może, może się taką obcina. No mówię, a, a bardzo ważne jest to, że, że ten tutaj ten korpus jest lepiej zrobiony i, i wytrzyma więcej niż korpus od G zero cztery.